Dobrze. No i uwaga. Ruszyły! O, Euzebiusz w odstępie ostatni ruszy, przedostatni R M Explorer. Prowadzi Ma Albigowa. Na drugiej pozycji galopuje Falster. Ale wyścig jest spokojny. Nadal Ma Albigowa, Falster, blisko jest Ardea, również Adma, przedostatni Explorer i na ostatniej pozycji Euzebiusz. Ma Albigowa na czele. Na drugiej pozycji Falster i tysiąc czterysta metrów do celownika. Trzeci jest, trzecia jest Ardea, a trzecia, czwarta, piąta, szósta pozycja bardzo blisko siebie, a na ostatnim miejscu nadal Euzebiusz. Prowadzi Ma Albigowa, Falster jest na drugiej pozycji, Ardea jest tuż, tuż. Dalej Adma, Explorer i Euzebiusz. I tysiąc metrów do celownika. Ma Albigowa na czele. Na drugiej pozycji nieznacznie jest Ardea, przed galopującym na trzecim miejscu Falsterem. Wszystko razem, bardzo blisko siebie. Ma Albigowa, a na drugiej pozycji jest Ardea, pozostałe prawie łeb w łeb. Ma Albigowa, na drugiej pozycji jest nadal Ardea, na trzeciej Explorer, Falster, dalej Adma i na ostatnim miejscu Euzebiusz. I wyjście na prostą, bardzo szeroko, największym kołem Adma, a na czele R M Explorer bardzo dobrze galopuje po zewnętrznej. Ma Albigowa jest na pierwszym miejscu, na drugim nadal Ardea. I R M Explorer i tam polem jeszcze bardzo dobrze finiszuje Adma. Ma Albigowa, R M Explorer i Adma to jest czołówka tego wyścigu na około sto pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. R M Explorer jest na pierwszej pozycji, a na drugiej Adma, R M E, ale tutaj jeszcze Falster znakomicie finiszuje i jest na drugiej pozycji. Explorer wygrał, Falster jest drugi, Ma Albigowa na trzeciej albo czwartej, Adma następnie Ardea i na ostatniej w odstępie Euzebiusz.